Cześć, ja jestem Grzesiek, a to jest mój kolejny vlog. Po raz pierwszy na łonie natury. Po co ja tutaj jestem? A tak wpadłem pogadać. Po pierwsze, odnośnie komputera też nie jest jeszcze wiadomo, kiedy on będzie, negocjacje trwają. Po drugie, na początku będzie tylko seria z Crysis 3, ponieważ tak rodzice ustalili, że dwie gry to za dużo dla mnie od razu, więc muszę zrobić jedno. A w sumie tak sobie pomyślałem, ok, kupię sobie Crysisa 3, a Grida 2 kupię sobie dopiero jak będę miał adapter do pada od Xboxa do komputera, żeby móc sobie pograć na padzie i nie kupować kolejnego pada do komputera specjalnie. No jak to kupię, myślę, że do końca lipca się z tym wyrobię. Także myślę, że tak z 2 tygodnie będziemy młócić Crysisa 3 i Battlefielda 3, a potem w sierpniu doskoczy do tego jeszcze Grid 2 i myślę, że nie spoko. Co chciałem jeszcze powiedzieć? Fajnie, cieplutko, podoba mi się taka pogoda, mogłaby być taka cały czas. Zresztą sami zobaczcie, ptaszki ćwierkają, tam jakiś nawet leci, nie wiem, czy widać go. Słoneczko świeci, no super po prostu jest. No i cóż, no powiedziałem, co miałem powiedzieć. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, lajkujcie, jak to się mówi. No i... A, Jezu, zapomniałbym. Dzisiaj jest sobota, no i ten filmik dzisiaj będzie później. Jeszcze właśnie chciałem powiedzieć wam, że pewnie zauważyliście, że filmiki są troszeczkę później, no to jest spowodowane oczywiście tym, że śpię dłużej, no bo jak do szkoły wstawałem o 5:40 i filmiki wrzucałem około 6:15, żeby się wrzucały, to do 7 się wrzucały tak mniej więcej. Więc od 7 mogliście jeszcze oglądać. No teraz wstaję koło 9, także filmiki będę starał się wrzucać, żeby wrzuciły się do 10. Ale w sobotę może być to różnie. Tak jak na przykład dzisiaj ten filmik będzie później, bo jak go nagrywam, jest przed 11 parę minut. I jeszcze odnośnie tak, właśnie godzina filmika będzie wrzucana. O, się fajny wiaterek wieje. W ogóle piękna pogoda, piękna. Mogła być taka przez całe wakacje. To tak, w poniedziałek będzie filmik z Battlefielda, we wtorek będzie Need for Speed, a w środę będzie zakończenie Euro Trucka. No i mam nadzieję, że do piątku już nowy komputer będzie, ale to nigdy nie wiadomo, a może go nie będzie jeszcze. Trzeba będzie poczekać. Lo, ktoś włączył kosiarkę. No cóż, no to ja nie będę przedłużał. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.